Cześć, witajcie.
Cześć, dzień dobry.
W tym odcinku przedstawimy Wam wady, zalety naszego nowego kampera.
Jesteśmy już miesiąc po zakupie, użytkujemy go już tyle czasu, tak więc co nieco widzimy jakieś wady i zalety. Zapraszamy.
Dokładnie, jest to nasz czwarty kamper, także możemy się już trochę wypowiedzieć, myślę. Jak wiecie, kupiliśmy naszego kampera w Niemczech, okolice Drezna, około miesiąc temu. Relacje z tego wyjazdu możecie również obejrzeć na YouTubie w naszych wcześniejszych filmach. Słuchajcie, jest to Ford Transit modelowo od 2019 roku do 2024, do teraz produkowany. Jest to dwulitrowy silnik. Zdecydowaliśmy się na zakup tego kampera ze względu na akcyzę mniejszą, bo do 2 litrów macie akcyzę 3,1%, powyżej 2 litrów 18,6%. Także słuchajcie, to jest dwulitrowy motor, ale zobaczcie, 170 koni mocy. Naprawdę daje sobie radę. Bez problemu na szóstym biegu pod wzniesienia wjeżdża, naprawdę nie ma problemu, tutaj na moc nie narzekamy. I słuchajcie, spójrzcie, jest to Benimar. Benimar Tessoro 463 Up. Ten kamper, Benimar Tessoro 463 Up, ma 7,5 metra długości. Słuchajcie, dla jednych będzie to wada, że jest za długi, że są droższe bilety na promy, na przykład do Norwegii czy do Szwecji. Nie mieści się na standardowych miejscach parkingowych dla aut osobowych, bo na przykład nasz pierwszy kamper miał 5,27 metra. On się mieścił na wszystkich miejscach. Jest to nasz czwarty kamper już, także słuchajcie, dla nas akurat jest to zaleta, bo my szukaliśmy długiego kampera, mamy dwójkę dzieci, także lubimy przestrzeń, nam to nie przeszkadza, że jest tak długi. No, jedynym minusem jest brak kamery cofania, ale myślę, że w przyszłości to zamontuję. Spójrzcie, jest mega długi. W środku później zaprezentujemy oczywiście, jak dużo miejsca mamy. Mega dla mnie największą zaletą jest garaż. I jeszcze żaden nasz kamper nie miał tak dużego garażu. Zobaczcie, no to jest coś wspaniałego. Tutaj to można wejść do środka, spać. Spokojnie można włożyć rowery do wewnątrz. To jest też świetne, bo wiecie, pada deszcz, mamy bagażnik na rowery z tyłu również, na 4 rowery. Natomiast no, nie mokną te rowery, złodziej też nie widzi, jak zostawiacie gdzieś kampera. Zobaczcie, tutaj jest duży garaż. My nawet będziemy motorower sobie zabierali. Można jakiegoś skutera przewozić. Bez problemu wszystko się mieści. No to jest rewelacja.
Ten kamper jest wyposażony w długą markizę, 4,5 metra, Thule, Omnistor. Również jeszcze nie mieliśmy tak długiej markizy, także oczywiście teraz nie pora, jest jesień, nie będziemy jej rozkładać. Tutaj z tej strony mamy dwie kratki od lodówki. Z tej strony to już chyba wszystko, ale zobaczcie, tutaj mamy zawór do spuszczania szarej wody. Na dachu, jak widać, antena telewizyjna DVB-T. Fajnie odbiera. Tutaj na przykład jesteśmy teraz w okolicach Morza Bałtyckiego. To mamy chyba 40 programów, także można pooglądać sobie.
Zapraszam do tyłu.
Kampera. Spójrzcie. Ten kamper jest wyposażony w bagażnik rowerowy, przystosowany do przewozu 4 rowerów, także mega plus. I również posiada czujniki cofania. Przynajmniej to. <laughs> Nie ma kamery, ale ma czujniki cofania. Także przy tych gabarytach to naprawdę dużo pomaga. Tutaj mamy drugie drzwi garażowe, także wiecie, możemy otworzyć sobie na przestrzał bagażnik. To też jest fajne, bo wyposażyliśmy sobie naszego kampera w butle gasbanki.
Dobra.
W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak montowałem to wszystko. Spójrzcie, tak to wygląda. Są dwie butle połączone tutaj przewodami. Ja trochę tutaj osłoniłem to steropianem przed zimnem. Tutaj obok, pod tymi drzwiczkami kryje się magiczna toaleta kaseta do toalety, przepraszam, ale już jest też ulepszona w tym modelu, ponieważ zawiera kółeczka, także nie musicie się męczyć, nosić. Słuchajcie, wyposażyliśmy naszego kampera w wielosezonowe opony 16-calowe, także świeżo założyliśmy, teraz wymieniliśmy też olej w silniku. Także my zawsze jeździmy na wielosezonowych oponach i dają sobie radę w kamperze, naprawdę. Tu znajduje się wlew wody czystej, komin od pieca trumy. <clears throat> I taka ciekawostka, tutaj jest taki włącznik, taki stycznik. Jeżeli będziecie mieli otwarte okno, to piecyk wam się nie uruchomi, ponieważ spaliny mogłyby się dostawać do wnętrza kampera. Także ważna taka informacja. Słuchajcie, tutaj jest gniazdo 230 V. Jeżeli będziecie gdzieś na kempingu, my rzadko tego używamy, bo jeszcze wam nie powiedziałem, nasz kamper ma solar. Jeden panel solarny 140 W w zupełności wystarcza. Dla nas nowością jest to, że to jest zabudowa typu półintegra. Poprzednie nasze trzy kampery to były alkowy i pierwszy raz zdecydowaliśmy się na zakup Integra. Ze względu może na mniejsze opory powietrza, Podoba nam się to okno, na przykład tutaj takie panoramiczne, to tylko mają właśnie półintegry takie okna. I słuchajcie, technicznie dwulitrowy silnik, 170 koni, sześciobiegowa skrzynia biegów, przebieg 50 tysięcy kilometrów. Ten kamper w Niemczech nie był używany w zimę. To też jest zaletą, ponieważ no, podwozie wygląda jak nowe, ani grama rdzy nie ma. Niemiec go zarejestrował od marca do października i używany był tylko w tym okresie. Producentem tych zabudów jest marka Benimar. Jest to hiszpańska marka, która teraz naprawdę się bardzo umocniła i jest bardzo popularna na naszym rynku, ze względu chyba na to, że współpracuje z Fordami i tutaj mamy tą niską pojemność silnika do 2 litrów. Jeżeli chodzi o tą akcyzę, bo tutaj naprawdę przy nowym kamperze myślę, że można obniżyć koszt takiego kampera około 70 tysięcy. Zapraszam Was teraz do wnętrza kampera. Zaprezentujemy Wam środek, to co nam się najbardziej podoba. Przechodząc do wnętrza, spójrzcie, mamy taki układ. Dwa łóżka osobne i jedno łóżko opuszczane, ale to o tym za chwilę. Spójrzcie, kabina z pięknym dachowym tutaj panoramicznym oknem. Tutaj schowki różnego rodzaju, pod spodem mniejsze. Przydają się na jakieś latarki, słuchajcie. Nawet jakieś takie gadżety niewielkie. Spójrzcie, w kabinie kierowcy i pasażera mamy obrotowe fotele z podłokietnikami, także my sobie tak tutaj siedzimy. Stolik ma taką funkcję, dzięki czemu możemy go powiększyć, spójrzcie. Możemy go rozłożyć w ten sposób już, ewentualnie jeżeli ktoś siedzi tu z boku, możemy go tutaj rozłożyć. Zobaczcie. I teraz tak. Z boku wchodząc tutaj do kampera mamy jeszcze taką kanapę. To też służy jako dodatkowe miejsce do podróży. Tutaj znajduje się pas bezpieczeństwa i tutaj jest cała instrukcja, jak tą kanapę przekształcić w kierunku jazdy. Jest taka naklejka tam na drzwiach, ale my z tego nie korzystamy. Zobaczcie, tutaj mamy dodatkowe szafki. Tu akurat jest moja szafeczka. Tutaj kolejna szafka. Spójrzcie, jakieś gry planszowe tutaj przewozimy. Tutaj znajduje się kanapa dla dwóch osób, również z pasami. To są przeznaczone miejsca do jazdy. Na tej kanapie podróżują nasze dzieci. Te fotele oczywiście są obrotowe. I teraz tak. O, zapalmy halogeny. Spójrzcie. Wchodząc do kampera, bez problemu, 1,80 m można sobie tutaj chodzić. Zobaczcie, nie wadzicie głową. I tutaj posiadamy elektrycznie opuszczane łóżko, zobaczcie.
Bardzo duże łóżko, spokojnie dla dwóch osób starcza. Ile Dorota ma ten materac? Jakie ma wymiary? 2 metry? Na 1,60 m chyba, nie?
Tak.
Tak, tak, tak. Tu jest delikatnie zwężone. Dzięki temu przy opuszczonym łóżku możecie wychodzić z kampera i wchodzić. To jest akurat przydatna funkcja. Oczywiście mnóstwo oświetlenia LEDowego. Także na razie mówię o plusach. Jak dla nas. Niektórzy wolą alkowy. My zawsze mieliśmy alkowy. Trzy nasze poprzednie kampery to były alkowy. W alkowie jest może więcej miejsca, przestrzeni w środku. Tym bardziej w naszym poprzednim Fiat Ducato na zabudowie Pilot. Słuchajcie, no było bardziej tutaj przestronnie. Więcej miejsca było. No ale no to jest zupełnie inny układ. Nie można tego porównać. Po prostu no to jest zupełnie inny układ. I spójrzcie. Z tej strony znajduje się telewizor. Nie mamy satelity, mamy zwykłą antenę DVB-T. Odbiera jakieś tam 10-15 programów. Wiecie, my tam nie oglądamy tej telewizji, czasami dzieci, ewentualnie jakiś sport. Spójrzcie. <clears throat> Obniżę telewizor, pokażę Wam nasz panel sterowania. Bardzo prosty panel sterowania. Napięcie akumulatora w zabudowie, napięcie akumulatora samochodowego od silnika, poziom wody czystej, to jakieś funkcyjne klawisze, można wyłączyć pompę wody, wyłączyć całe zasilanie 12 V i to wszystko. Tutaj obok mamy sterowanie do naszego piecyka Truma kombi i tu po prostu sobie naciskacie na samochodzik, ile chcecie stopni nastawiacie i tyle mamy. Tak obok nastawiamy jeszcze wodę. O, ja już to wyłączę, bo my już się szykujemy do wyjazdu. O, jest wyłączone. A teraz zapraszam Was do Królestwa Doroty.
I zapraszam Was do kuchni. Zobaczcie, wygląda, jakby była nieduża, ale naprawdę jest pojemna i mega wystarczająca. Zaczynając tutaj od brzegu, mamy zlew, kuchenkę trzypalnikową. Proszę bardzo, bez problemu starcza, naprawdę jest super. Szafeczki na kubeczki i przyprawy. Tutaj dodatkowo możemy światełko sobie zapalić. W ogóle jest fajnie ten kamper oświetlony. Tak mi się to podoba, że szok. I co? I standardowo szafeczka na sztućce. O, oczywiście meble samodomykające się, to jest mega super. Szafeczka na garnki. I kolejna. Tak więc tutaj jest wystarczająco.
Ja tylko dopowiem, że tutaj możemy jeszcze przedłużyć blat. Jest taka dostawka, którą zostawiliśmy w domu. My jej nie używamy.
Tutaj na takiej szynie się po prostu ją wkłada i mamy tutaj przedłużenie, można sobie jako deskę do krojenia dołączyć.
Tak.
I co? Zapraszam na drugą stronę. Tutaj zobaczcie, na czym nam też bardzo zależało. Duża lodówka z zamrażarką, tak więc mega super. Podświetlana LEDowo. Tutaj już jedzonko małe, bo wyjeżdżamy. Tutaj jest specjalna taka półka, to jest w lodówce ogólnie, tak więc zimne napoje na buteleczki, wszystko można wsadzić. I na górze jeszcze mamy szafeczkę.
Na szpargały.
Tak więc mega pojemna.
I lodówka jest zasilana, słuchajcie, na 3 źródła. Teraz jest ustawiona na automat. Jeżeli podłączycie 230 V, automatycznie przełączy się na 230. Jeżeli będzie gaz odkręcony, automatycznie na gaz. Także w czasie jazdy oczywiście na 12 V. Podtrzymanie. Spójrzcie. Drzwi również zawierają takie małe okienko. To jest też niezwykle przydatne. Widać, czy ktoś idzie. Tutaj mamy taki mały kosz. W każdych oknach oczywiście moskitiery i rolety. Tutaj na tym dużym oknie, zobaczcie, w alkowie również mamy moskitierę. Lub możemy całkowicie na noc sobie to zaciemnić.
I zapraszam dalej. Proszę bardzo, znajdujemy się w części łazienkowej, prysznicowej i tak, tutaj proszę bardzo, kibelek ze zlewem. No i tutaj właśnie jest jedyny minus, jaki w tym kamperze zobaczyliśmy, bo naprawdę ten kamper ma 7,5 metra, ale toaleta jest tak niezwykle mała, że ciężko w niej się tutaj pomieścić.
No ja może zademonstruję. Wiecie co, no to jest nasz czwarty kamper, no i naprawdę, no tak duży kamper, a zrobili tak malutką łazienkę. Zobaczcie, jak ja tu usiądę, zamknę się, to tutaj kolanami haczę o te drzwi. No nie, no to jest naprawdę nieprzemyślane troszeczkę. No spójrzcie sami, no bardzo mało miejsca, bardzo mało miejsca. Jak zamkniecie tutaj, to plusem oczywiście jest to, że jest okno dachowe, podświetlenia.
To jest super.
Natomiast no bardzo mało miejsca, bardzo mało miejsca. To jest taki jedyny minus tego kampera. I wiem, że inne modele tego Benimara też mają podobną łazienkę, także przed zakupem musicie zwrócić na to uwagę, chociaż oczywiście no kwestia przyzwyczajenia pewnie.
Po drugiej stronie znajduje się prysznic, no póki co funkcjonuje jako szafa na kurtki.
Służy jako szafa. To jest wieszak generalnie na mokre ręczniki, natomiast no my sobie teraz jest okres zimowy, nie mamy tutaj szafy w tym kamperze, nie mamy gdzie trzymać tych kurtek. Na tą chwilę powiesiliśmy. Zobaczcie, jest standardowy panel prysznicowy.
<laughs> Tutaj jest wystarczająco dużo miejsca.
Dużo miejsca, dużo miejsca. Tutaj mamy brudną bieliznę.
Pod tym względem jak najbardziej.
Spójrzcie, spójrzcie. No i teraz słuchajcie, najważniejsze.
Zamykam. Kolejnym pomieszczeniem, na którym mi bardzo zależało, to sypialnia dla dzieci. Spójrzcie, jakie super. Jedno łóżko, drugie łóżko. Dzieci sobie bez problemu tutaj śpią. A również się bawią. Tutaj sobie jakieś gierki często rano rozkładają bądź wieczorem. Mega super. A co dodatkowo można rozłożyć? Już zademonstruję.
I przekształcić je w jedno ogromne łóżko. Tu małżeńskie.
Małżeńskie.
Tutaj są dodatkowe materace i zostawiliśmy je w domu, bo na tą chwilę nam niepotrzebne są. Tak więc to jest super.
Tak. Z tego co wiem, większość ludzi te łóżka traktuje jako dla dorosłych, a to opuszczane dla dzieci. Natomiast no my chcieliśmy, żeby mieli osobne, nie kłócili się i tak dalej. My sobie radzimy, mieścimy się na tym łóżku opuszczanym, także to jest sypialnia dzieci i mało tego, możemy ją całkowicie zamknąć. Zobaczcie, są drzwi przesuwne, możecie się całkowicie odgrodzić, zrobić dwa osobne pomieszczenia. To też jako plus oczywiście.
No i kolejnym plusem jest, zobaczcie, kolejne pomieszczenie i pełno okien.
Pełno okien.
Jedno okno, drugie okno i dachowe. Naprawdę jest tu widno.
Trzy szafki kolejne. Mamy ciekawą szafkę, nie?
Tak.
Doris?
Tutaj właśnie, no już się szykujemy do odjazdu.
No na tą chwilę tak, jesteśmy spakowani, ale możecie wysunąć.
Ale tak, tutaj jeszcze na wieszaczki, tak więc koszulki, spodnie można sobie powiesić.
No, zobaczcie, jakie sprytne, pomysłowe. Po prostu wysuwana szafa taka na jakieś t-shirty czy bluzy.
To mamy z jednej strony, jak i z drugiej strony. Zobaczcie, tutaj są takie dwie ogromne szafki. Tak więc ubrań, myślę, bez problemu się pomieścimy.
Tak.
Tutaj właśnie są fajne, bo zobaczcie, tu jest bardzo wysoko.
Tu jest wysoko, tu jest wysoko, wysokie są te łóżka.
Tak więc mega sprytne schodki, proszę bardzo, dzieci wskakują, nie ma problemu.
Schody. A jak złożycie schody, to co mamy?
A, <laughs> dojście do garażu.
Garażu. No co tam w garażu?
Ojej!
O, Holender.
Kolejny pokój?
Bambiki. Zobaczcie, dzieci sobie bazę tutaj urządziły w tym garażu. O, ale dużo miejsca. No ten garaż to jest naprawdę full wypas, słuchajcie. <laughs> Wychodzić już z tego garażu, koniec. Garaż jest ocieplany również, także naprawdę no.
Garaż jest mój, Marcel krzyczy.
Kolejny pokój mają, a niech sobie siedzą, mogą tam nawet spać jak dla mnie.
A jeszcze nie powiedziałeś o, właśnie mówiliśmy już o ogrzewaniu, ale o tych nawiewach, że jest mega dużo tych wylotów.
Tak, w każdym miejscu macie tutaj takie wyloty oczywiście powietrza. Dosłownie można to odczuć, jak byłaby podgrzewana podłoga, bo dosłownie gorące powietrze leci po podłodze i ogrzewa tego kampera. Naprawdę jest tak cieplutki. Jest to nasz czwarty kamper i naprawdę możemy śmiało stwierdzić, że ten Benimar jest mega dobrze ocieplony. Praktycznie to ciepło nie ucieka. Czasami gdzieś jechaliśmy, nagrzał się kamper od słońca w dzień i w nocy przy minus tam, czy no minusa jeszcze nie było, ale przy plus 2 stopniach nawet nie musieliśmy do 22 godziny włączać jeszcze pieca, bo trzymał jeszcze ciepło, także jest naprawdę szczelny.
Tak więc nie martwcie się, jeździcie również jesienią i zimą.
I zimą, jasne, że tak.
Naprawdę jest super.
Werdykt, bardzo jesteśmy zadowoleni z zakupu tego kampera, bardzo.
Mega, jesteśmy przeszczęśliwi.
Jedyny mały minusik to ta łazienka, ale słuchajcie, jest dużo plusów. Jest on już nowoczesny, Podoba nam się kolorystyka tych mebli, tapicerek.
Halogeny wszędzie, podświetlenie, jest po prostu pięknie.
Tak, to łóżko też można przekształcić jeszcze do spania, ale my nie potrzebujemy. Wszędzie, zobaczcie, macie gniazdka jeszcze tutaj USB. No to jest też fajnie, robi robotę.
Naprawdę jest tutaj bardzo dużo przestrzeni, każdy z nas znajduje sobie miejsce, żeby nawet odpocząć, bądź siadamy wszyscy razem, gramy sobie w gierki, w Scrabble, spędzamy wspólnie czas.
Tak. Niektórzy twierdzą, że ten kamper jest ciasny.
Dla nas jest, zobaczcie,
Dla nas nie, no może w przejściu jest, prawda? Są takie korytarze dosyć ciasne, ciężko byłoby się zmieścić w dwie osoby, ale słuchajcie, no kwestia przyzwyczajenia, coś za coś, prawda?
jest super.
Tutaj mamy łóżka wzdłuż kampera, dlatego no przy tej długości, no coś za coś, tak jak mówię. Nam odpowiada, bardzo się podoba, polecamy wszystkim.
Dla nas jest idealne.
I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!
Pa!
Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.